Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Proszę zobaczyć, co chciałam Wam pokazać. A więc zrobiłam takie spodenko rajtuski, można powiedzieć, albo spodenki ze stopkami. I teraz do tych spodenek, które już będziecie mieli na kanale, do tych spodenek chciałabym zrobić dla dziecka również sweterek. Teraz przechodzę do zrobienia sobie rękawków. Robię tak, że ściągacze robię z tej samej nitki, ale już po ściągaczu rękawki zrobię do końca z tej jasnej, pomieszam z tą. Takie same druty i robię teraz już dwadzieścia sześć oczek. Nabieram sobie ponad pół metra nitki tu i robię dalej teraz ten rękaw. Tak samo jak tu. Z góry raz, dwa, trzy i cztery. Mam dwa oczka. Dwa, trzy, cztery, pięć. Przerabiam prawymi. Same prawe przerabiam, ponieważ w tym pierwszym rzędzie możemy sobie nabrać więcej oczek i spuścić, żeby ten brzeg był luźny. I teraz robię ten sam wzór prawo, lewo, na wysokość tak jak tu. Podobną wysokość. Możemy zrobić troszeczkę krócej, możemy zrobić trochę wyżej. Dwa, prawe, lewe, prawe, lewe. I już podrobiłam ten mankiet rękawku na tą prawie samą wysokość. Na tą samą wysokość, tak jak tutaj mam, ale mogło być więcej, troszeczkę, troszeczkę mniej, to nie przeszkadza. Teraz muszę znowu wskoczyć ten sam wzór, czyli robię prawe, po lewej stronie lewe dwa razy. Ale co tutaj jest istotne, co tutaj jest istotne, to to, że ja chcę tu po tej stronie dołożyć dziesięć oczek, żeby ten rękaw był luźny, jak się nałoży dziecku na śpiochy czy na koszulkę, żeby było mu luźno. Ja Wam pokażę, jak ja to robię. Pierwsze oczko ściągam i robię prawe. Raz, dwa, trzy. Tutaj z tego lewego oczka robię dwa oczka. To znaczy wbijam się za nitkę, przeciągam, ale nie ściągam.
Widzicie? I teraz z tej strony zrobiłam i teraz z tej strony tutaj za nitkę ściągam i proszę zobaczyć, mam już dwa oczka. I znowu prawe, prawe, prawe i z lewego najlepiej się robi. A więc wbijam się za nitkę, przeciągam tu i już mam dwa. Jak robić oczka dobierać, też macie już na moim kanale. Dwa oczka mam. Teraz mogę trzecie zrobić, z lewego oczywiście. Robię ten rękawek na taką wysokość, praktycznie pod pachę muszę mieć co najmniej gdzieś z tyle centymetrów. Wymierzę później, powiem Wam, ponieważ rączki dziecka są dość długie. I teraz z prawej strony zmieniam nitkę. To znaczy mogę sobie tutaj to urwać, tą, i te dwie nitki zwiążę. Tutaj mam tą ciemną i robię tą moją robótkę na długość rękawa pod pachę samą. I tutaj również zmieniam już wzór na lewo, prawo, na prawy, lewy, tak jak w tej robótce. I robię już tak do góry. I zobaczę, jak trzeba będzie dołożyć po drodze z dwa, cztery albo sześć oczek, to jeszcze mogę dołożyć. Mam szesnaście, szesnaście i proszę zobaczyć, tak już wygląda ten rękaw. Będzie z inną wełną, ale myślę, że nie będzie przeszkadzało.
I proszę zobaczyć, zrobiłam już rękawek do pachy.
Drugi rękawek podrobiłam na tą samą wysokość i zaczynam spuszczać. I jeżeli ta strona rękawka jednego, jakby po lewej stronie ten rękawek był spuszczany tutaj cztery, tutaj trzy, to teraz tutaj musi być cztery, a z tyłu jakby trzy. To jest przód rękawa, a to jest tył. I tu też przód rękawa, a tutaj tył. A więc przody muszą mieć cztery oczka spuszczone, czyli zaczynam robótkę teraz z drugiego rękawka i zaczynam spuszczać teraz te trzy oczka. Z tej strony dwa, przerabiam, mam jedno, nakładam, dwa, przerabiam drugie, raz, dwa, przerabiam, mam trzecie.
I to jest ten tył tego rękawka. I robię dalej. Patrzę, żeby się wstrzelić znowu w ten wzór i robię do końca. I teraz z tej drugiej strony spuszczam cztery oczka. Raz, dwa, za nitkę nakładam. Raz, dwa, za nitkę nakładam. Raz, dwa, za nitkę nakładam. Mam już trzy. Raz, dwa, za nitkę i nakładam. I już mam cztery oczka spuszczone. Przerabiam po lewej stronie te oczka, powtarzam. Zauważyłam, że ostatnia część mi się nagrała nie za bardzo dobrze, cicho, a więc na tej części muszę Wam wytłumaczyć troszeczkę, żebyście wiedzieli, o co chodzi, bo możliwe, że Wam to będę musiała tak pokazać jakby na tej części, a na tej części ten kawałek jest tutaj nie nagrany za głośno, a więc mam nadzieję, że tutaj Wam to wytłumaczę i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Teraz proszę zobaczyć. Mam tą samą wysokość do pachy i teraz po obu stronach spuszczam tylko i wyłącznie po jednym oczku. To teraz sobie zostawiam. To jest jakby z tej strony rękawek, a to jest z tej strony rękawek. A tu, proszę zobaczyć, jest z tej strony i musimy tak zrobić teraz, widzicie? To jest ten przód, on jest niżej, tu jest ten dekolt, jakbyście zrobili za wysoko, to by wam pod szyją było, a więc tu musi być niżej spuszczane, po troszkę, po troszkę. I teraz rękaw robimy również tu, gdzie jest więcej spuszczane, to jest ta strona tego rękawka, ona będzie tu przeszywana, a więc tak robimy, żeby dojść dotąd i tu spuszczamy po trzy, po jeden, jeden, aż dojdziemy na tą wysokość tego tyłu. I tak samo robimy tą stronę rękawka, a więc tutaj jest więcej tego wycięcia, a więc to jest przód. Tutaj też jest więcej wycięcia, a więc ten, ten rękaw będzie się tutaj zszywał, to jest tył i proszę zobaczyć, tak będzie to wyglądało. Podrobię i pokażę. I teraz robię po prostu ten jakby lewy rękaw.
Do tego miejsca. Jestem znowu z przodu. Raz, dwa oczka. Za nitkę spuszczam, to oczko nabieram i tak z obu stron do końca spuszczam tylko i wyłącznie po jednym oczku. I oczywiście oba rękawki robię tak samo. I również ten rękawek robię teraz po jednym oczku, spuszczam, aż będę tutaj. Tym przodem wyjdę tu i będę wtedy również zakańczać ten rękawek. W sumie fajnie, że mam dwa kolory. Pokażę Wam, o co mi chodziło teraz z tymi rękawkami, żebyście mogli sobie dokładnie zobaczyć. To jest rękaw z tej strony, z tym większym wycięciem. Widzicie? Ponieważ to jest pod pachą będzie, tu. Pod pachą jest większe wycięcie z przodu, a z tyłu jest mniejsze, tak samo jak i tu. Po to, że ten sweterek Wam lepiej leżał. I tak samo się robi z dużym, jak i z małym swetrem ten reglan. Widzicie? W obu przypadkach podrobiłam ten, ten rękaw dotąd. I on nam się tutaj tak jakby też zwężał, zwężał, zwężał z obu stron. I tu jestem, można powiedzieć, w tym miejscu, na tej wysokości. I teraz będę już zakańczać. I tak robię z obu stron. Również gdzieś tak ze trzy cztery oczka, żeby było to wycięcie tak większe. Raz, dwa, trzy oczka. Widzicie? Trzy, możliwe, że tam cztery. Tam cztery, cztery. Widzicie? I tu tak będę robiła, że na koniec być w tym miejscu, na tą samą wysokość. Zaraz Wam to pokażę. A więc cztery z tej strony, w takim razie tu z tej strony też muszą być cztery, a z tej jeden. Tu cztery, jeden, aż zakończę. cztery. Patrzę teraz na wzór i robię dalej prawe oczka same. Z tej drugiej strony robię tylko i wyłącznie jedno oczko dalej, tak jak robiłam.
I jestem znowu tu z przodu i tu z przodu robię już tylko jedno oczko. Raz, to znaczy raz, dwa, przerabiam, jedno zgubiłam i o to mi chodziło, że tylko jedno oczko gubię. I dalej robię ten sam wzór, co miałam. Z drugiej strony tylko jedno, tak, cały czas po jednym spuszczam. To znaczy dwa za nitkę i mam jedno, nakładam. I robię dalej. Jestem z przodu i znowu raz, dwa, przerabiam, mam jedno i, i tutaj już jeszcze raz i tutaj mam, tu mogę przerobić i obracam, mam dwa oczka i zakończam. Urwę można obciąć. To są te przody. Tu wyszłam dotąd, ponieważ tu zacznie się rękaw. Tu będzie wstawiony ten rękaw. A więc tu będzie zszyty ten rękaw. Tutaj będzie zszyty ten rękaw. I tu będzie zszyty z tyłu ta strona. Również muszę zacząć spuszczać. I również z tej strony muszę spuścić cztery, jedno. I później po jednym. A więc zaczynam spuszczać. Raz, dwa. Za jedno spuszczam, nakładam. Jedno oczko spuszczone. Teraz drugie. Teraz trzecie. I teraz już czwarte. I robię do końca. Lewe, prawe, lewe, prawe, prawe. Oczywiście jestem z drugiej strony i z drugiej strony spuszczam jedno oczko, to znaczy dwa oczka za nitkę i jedno mam spuszczone, zostaje mi jedno. Nabieram i patrzę jaki wzór. Pół prawo, lewo. Robię teraz same prawe. I tutaj również jestem z przodu znowu i znowu po jednym. Raz, raz, dwa. Za nitkę spuszczam i robię dalej. Z tej strony również dwa oczka spuszczam, mam jedną i robię dalej.
Raz, dwa i dwa oczka przerabiam. Mam jedno, jedno zaciągam i mogę urwać czy obciąć. I tutaj mamy w ten sposób taki fajny sweterek. Tutaj są te pliski już wrobione, bo gdyby ich nie było, to trzeba by było pomyśleć o dziurkach i o guzikach. Różne są sposoby robienia dziurek, guzików. Także można pętelki robić. Naprawdę ja robię tak i tym razem zrobiłam z pliską już wrobioną, a więc nie musimy nic dorabiać. Ale to, co musimy zrobić teraz? Zszyć te wszystkie części i na koniec tutaj obrobić i tu zrobię kołnierzyk. Tu musi być albo pliska, albo kołnierzyk. Do tego dojdziemy, ale teraz zaczynam już zszywać.